Dzień dobry, tu Lord Kasparon. Dzisiaj y, robiłem w domu. Sprzątałem, oddzielałem śliwki od pestek też. Y, jutro mam zamiar zrobić wzór do mojego świata, wzór miast, miast. Na przykład ile mieszka, ile na przykład wzory to frakcje, przynależność, ilość populacji w mieście i kto tam rządzi. I jeszcze parę tam. A, jutro dam e, komputer do naprawy w końcu. Bo jest zepsuty. Ja tam. Kiedy będzie naprawiony komputer, to, to będą live'y z komputera, a mo, nie wiem, czy na, na telefon, czy jest, czy można zrobić na telefon live. Kiedy tak, to, to może będzie live, live na, na komórce. A, oglądałem Władcę Pierścieni, e, Pierścieni Władzy. Szósty odcinek. I prawdę mówiąc, gdyby, o, gdyby to był film z własnego uniwersum, nie mój, tylko tego Prime, Prime'a, to by to by, yy, by to by był wielkim hitem, bo fajna historia, postacie, ale niestety jest to, ten serial jest, jest obrazowany tym Władcy Pierścieni. Gdyby i kaleczą książki, bo, bo Harfoot to hobbici, ale niestety niestety syn Tolkiena Nie pozwolił im dać hobbitów, to zamiast hobbitów są te Halffoot. Przepraszam, że nie robię scenariuszy e, na filmiki moje, ale pewne e, pewne zrobię w przyszłości. Krótkiej albo w długiej przyszłości. <laughs> A moim ulubionym, ulubioną postacią w Pierścieniach Władzy jest Akad, ten mroczny elf, który, który kale, który że, yy, mówi, że jest urukiem. Ale przecież uruki to orkowie. Może yy, nie może, tylko yy, możliwe, że to jest yy, zapomniałem, <laughs> przepraszam. A może i następny film będzie w piątek, ale nie wiem o której. Dzisiaj był, będzie późno to wstawiony ten filmik, bo grałem na komputerze. Nie, oglądałem filmiki, bo kiedy oglądam filmik, to nie przegrzewa. Trochę przegrzewa, ale, ale nie wyłącza się. Dziękuję za oglądanie. Tu Lord Kasparon. Pole, polecam suba dać i, i łapeczkę w górę.